Witajcie majstry. Jeżeli szukacie informacji na temat rodzaju sterowania w sterowniku Webasto Thermo Top ZC czy tam E, czy jest to sterowanie analogowe czy cyfrowe, już Wam tutaj podpowiadam. Sterowniki analogowe, tutaj po lewej, ja rozpoznaję najlepiej po wyglądzie. Mają niebieskie kondensatory. Najczęściej w tym miejscu, chociaż są też inne, takie jak ten. Ten akurat jest z BMW E39. Tak, pewnie myślisz, że to sterownik cyfrowy, ale to jest sterownik analogowy, tak jakby z blokadą, ponieważ musi mieć łączność z samochodem, którą tą blokadę oczywiście można cyfrowo usunąć. Można z niego zrobić pełny analog bez problemu. Te sterowniki występują nadal w BMW E46, E39, E53, Range Rover L322 i Rover 75. Nie wiem, czy w jeszcze jakimś modelu. Być może jeszcze jakimś, którym nie wiem. No i występowały w dwóch numerach. Tutaj macie numer z końcówką C, czyli E39, E53. Jeżeli jest końcówka B, to ten sterownik pochodzi z E46 lub Range Rovera L322. I jego nie wsadzicie do E39, bo nie będzie działał wtedy. <clears throat> Tutaj jeszcze dodam, że może kiedyś nagram film na temat tylko tego sterownika, jakie ma najczęstsze usterki, bo jest ich sporo. Dodam tylko, że jeżeli macie sprawny ten sterownik wyciągnięty, usuńcie sobie te białe pianki przy kondensatorach, bo to one często sprawiają problemy. No i tutaj mamy sterowniki do pełnego ogrzewania ze sterowaniem pompą wody i tutaj wtedy te sterowniki mają tranzystor od sterowania pompą wody, a dogrzewacze tego tranzystora nie mają i często nie mają też pinów w gnieździe. Po tym je można poznać tak z wyglądu. Są też sterowniki takie ciekawe po prostu, występujące w starszych E39, E38 i tak samo taki sterownik występuje w autach grupy VAG A6C5, A8D2, Golf 4. Jest on charakterystyczny, właśnie idzie go poznać po tym tranzystorze tutaj. Inne analogi tego tranzystora tutaj nie mają w tym miejscu. To jest tak samo pełny analog, z tym, że je łatwo diagnozować bezpośrednio VCDS-em, tak samo jak INPOM od BMW. Mamy tu też takie nowsze analogi z metalowymi, srebrnymi kondensatorami i te sterowniki widziałem w piecach <clears throat> po 2009 roku. Wcześniej takich sterowników w starszych piecach nie widywałem. Są takie sterowniki też analogowe z małym procesorem. One głównie występują w piecach thermo top E, czyli ta mniejsza moc, chociaż zdarzało mi się też widzieć je w thermo top C. Wtedy ich nie idzie odróżnić, jedynie po pracy. Te z thermo top E podczas pracy dmuchawa powietrza chodzi na około 60-65%. Wtedy ma mniejszą moc. Jak widać, wszystkie analogi są do siebie w miarę podobne, no oprócz tych dwóch. Jeżeli chodzi o cyfrowe, to też są bardzo do siebie podobne budową. Trochę się różnią procesorami, ale w zasadzie każde mają z tej strony brązowe lub czarne kondensatory.
Zarówno Mazda, czy BMW, E60, E65 są do siebie podobne. <clears throat> Czy tam Audi, Volkswagen i tak dalej. Cyfrowy, analogowy. Chyba nic więcej nie trzeba dodawać. Jeżeli informacje we filmiku pomogły Ci w rozpoznaniu sterownika, jaki masz, zachęcam do subskrypcji lub zalajkowania tego filmu. I oczywiście, jeżeli jakieś masz pytanie, pisz komentarz, postaram się odpowiedzieć. Na razie.